Ochroniarzu, zachowaj zdrowy rozsądek. Nie może ci jakiś pan prezes nakazywać, narzucać wykonywania czynności wykraczających poza literę prawa. Warto się szkolić chociażby ze względu na specyfikę danego obiektu indywidualnie. Pamiętaj, niewiedza kosztuje zbyt wiele, a nadgorliwość nie jest dobrym doradcą. Zachowaj zdrowy rozsądek. Nadgorliwość oraz nieznajomość prawa może skutkować konsekwencjami pozwu na drodze cywilnej, ale nie tylko. Możesz stracić uprawnienia i zostać osobą karaną. Jak przyjdzie co do czego, to pracodawca się wypnie na ciebie. Zastanów się czasem, czy warto wybiegać z dyżurki i krzyczeć, a co gorsza obrażać inne osoby. Nie ma prawa jakiś pan prezes czy administrator obiektu nakazywać czynności, które są sprzeczne z prawem. Zgłaszaj pracodawcy sytuacje, w których jesteś przymuszany do określonych czynności. Jeżeli twój pracodawca nie broni cię, to należy zaniechać dalszej współpracy. Pamiętaj, każdy jest kowalem własnego losu. Pamiętaj, ucz się. Każdy obiekt jest inny, ale do przestrzegania prawa zobligowani są wszyscy. Przeczytaj, co i gdzie wolno ochroniarzowi. Zazwyczaj podstawowe prawa są zamieszczone na odwrocie twojej legitymacji. Ustawa o ochronie osób i mienia. Jeżeli uważasz, że ten materiał okazał się przydatny, zasubskrybuj, udostępnij i zostaw komentarz. Będzie to motywacja do kolejnych materiałów na kanale W Ochronie.